Przewodniczący Rady Miasta i kandydat na prezydenta Olsztyna Robert Szewczyk jest dziś ze mną. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich.
Dzisiaj oficjalnie poparł pana prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. E, czego możemy się spodziewać? Raczej kontynuacji tej polityki, którą mieliśmy do tej pory, czy jednak czegoś nowego?
Przede wszystkim e, ja e, już dawno zacząłem mówić o tym, jaki jest mój Olsztyn i jaki ma być mój Olsztyn. A tworzę ten program swój wyborczy poprzez rozmowy z mieszkańcami. One są dla mnie najważniejsze. Zadaję pytania i słucham tego, co mówią mieszkańcy. I wiem, że chcą Olsztyna trochę innego, na innym poziomie. Nasze inwestycje, to wszystko, co robiliśmy przez ostatnie lata, to wszystko, co zawdzięczamy pracy Piotra Grzymowicza i jego zespołu, musimy umieć docenić i musimy umieć to dowartościować, bo nasze miasto przez te kilkanaście lat bardzo się zmieniło. My czasami nie widzimy albo zapominamy o tych inwestycjach, ale nasze miasto wykorzystało szansę rozwojową, jaką dała nam chociażby, dało nam chociażby wejście do Unii Europejskiej. Dziś mieszkańcy oczekują inwestycji w ludzi, oczekują inwestycji w jakość życia, w oświatę, w edukację, w ich dzieci, w to, że miasto będzie partnerem w wychowywaniu ich, w zapewnieniu dodatkowych zajęć pozalekcyjnych, półkolonii, półzimowisk. Ludzie kultury zgłaszają swoje oczekiwania. To nie chodzi tylko o pieniądze. Wiadomo, musimy znaleźć dodatkowe środki na chociażby kulturę czy na sport, ale chodzi też o zbudowanie dużej otwartości na, na te środowiska i partnerskich relacji z miastem, bo miasto jest jednak wciąż największym mecenasem i największym animatorem życia kulturalnego, czy sportowego, czy, czy nawet, nawet dla organizacji pozarządowych. I takiego partnerstwa, współpracy z mieszkańcami można się po mnie spodziewać, a jednocześnie kontynuacji także w dialogu z mieszkańcami tych dużych inwestycji, bo wciąż mamy bardzo dużo do zrobienia, szczególnie na tych, tych mniejszych inwestycji, tych trochę mniej spektakularnych, ale na drogach osiedlowych, na tych drogach bocznych, Nowobałtycka, Wojska Polskiego, przeprawa przez Zatorze, poszukiwanie ciągłe nowych połączeń komunikacyjnych dla Pieczewa, Jaro, do Osiedla Generałów. To są wyzwania, które przed nami będą i na pewno będziemy je, będziemy, będziemy je realizować. Świetna jest sytuacja, że mamy nowy rząd, który jest otwarty na współpracę z samorządami. Mamy wielu wiceministrów także z Koalicji Obywatelskiej, z którymi możemy współpracować, zgłaszać im swoje problemy. Także mnóstwo, mnóstwo pracy przed nami na następne, na następną kadencję i cieszę się, że Mogę to swoje doświadczenie wielo, wieloletnie wykorzystać. Dzisiaj ta współpraca z, z prezydentem Piotrem Grzymowiczem tylko mi po, potwierdza to, o czym wszyscy wiemy, że zgoda buduje.
Hasłem, które przewijało się dzisiaj na konferencji, zarówno, no, no głównie z ust pana prezydenta Piotra Grzymowicza, było to, że stawiamy na młodszego kandydata. Czy pana wizja Olsztyna to jest przystosowanie miasta, oddanie miasta bardziej w ręce młodych?
Młodość jak najbardziej, ale młodość to nie wszystko, bo też doświadcze, doświadczenie, wiedza i umiejętność współpracy z ludźmi, także z pracownikami ratusza. To jest, stawiam to sobie jako jedno z pierwszych wyzwań. Jestem urzędnikiem od wielu lat. Wiem, jak organizować pracę w urzędzie, jak organizować pracę zespołów i stawiam na tą kadrę, która tu jest, stawiam na tych ludzi i bardzo mi zależy, żebyśmy jak najszybciej, to będą pierwsze decyzje, pierwsze zadania, których się podejmę, żeby zmienić sposób i warunki wynagradzania w ratuszu, tak żeby za dobrą pracę dobrze wynagradzać.